Ej, ej, raz, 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 raz. Yo, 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 yo. RZ. Ej. Tak. Grudzień. Jestem tym od lat, tak wygląda ten rap. RZ skład, robi ci zamęt w bani. To my, na tym punkcie najbardziej pojebani. Jest sprzęt, to gramy, nie ma, to gadamy. Od zawsze na zawsze połączenie z muzyką. To są tematy, co mi nigdy nie zbrzydną. Niech chłaki się uczą dobrej nawijki. Nie o blink, blink i sukach i wszystkim kim to nie gadasz. Ja nawijam kolejny rok o tym, że składam. Mikrofon spalam, tymi wersami nie wierzyłeś, a my nadal gramy. Te same pionki, tylko inna plansza i nowe wyzwania. Bariera dźwięku jest do pokonania, wystarczy tylko wiara w samego siebie. Naprawdę uwierz, a będzie lepiej. Wiem, nieraz bywa ciężko, ale głowa do góry, lecisz przed siebie, mordeczko. Nawijam kolejny rok
Wersy se ostrzymy.
od lat.
Ominięta kolejna kłoda.
Z tymi wersami
Trzeba przetrwać na tym winklu.
nawijam kolejny rok
Wersy se ostrzymy.
od lat.
Ominięta kolejna kłoda.
Z tymi wersami.
Trzeba przetrwać na tym winklu. Dawaj biwi kajet, to we wolnej chwili przed majkiem stanę i wbiję zwrotę. Browarem sobie skatuję głowę potem, bo tak to wygląda. To jest rap, a nie spływiała moda. Wersy płyną jak woda, jestem mistrzem jak Joda. Ominięta kolejna kłoda, rzucona pod giry. Do chujowej gry nie robimy dobrej miny, tylko kurwa wersy se ostrzymy, po czym wypluwamy nawiki jak żyletki. Dobrze wiesz, jak łagodzą stresy, procenty i bletki, bo kurwa trzeba być twardym, nie miętkim, choć rzeczywistość pizga nas jak powietki w ringu. Nie jestem twoim ojcem, więc nie nawinę, synku. Jedynie, że trzeba przetrwać na tym winklu. Przy swoim nawarzonym piwie. Los mam w swoich rękach, skumaj, ja tak często trzymam w nich browara i szluga.